Witam serdecznie. Dzisiaj będziemy instalować kolejną modyfikację, a dokładnie Land Rover Defender. Jest to auto po prostu terenowe z oznaczeniami polskiej policji, więc ja Was zapraszam na poradnik i przechodzimy do instalacji. Więc teraz przechodzimy do instalacji. Oczywiście wszystkie linki, jak inne też informacje są w opisie, więc możemy przystępować do instalacji. Ogólnie, jak widzicie, mam otwarte OpenIV, bo to przez niego będziemy instalować ten właśnie pojazd. Pierwszą rzeczą, którą robimy, odpalamy sobie Edit Mode. Edit Mode pozwoli nam ogólnie wgrać tą całą modyfikację bez błędów, bo jeżeli będziecie mieli to wyłączone, to nie będziecie mogli przerzucić plików i później nie będziecie wiedzieli, czy żeście przerzucili, czy jednak żeście nie przerzucili, więc proponowałbym najpierw sobie to włączyć. I teraz przechodzimy w poszczególne katalogi. Mods, Update, x64, DLC Pack. I teraz, jak widzicie, mamy dwa foldery. Mamy poldef i mamy ILS. Tutaj wrzucamy teraz ten plik poldef. Wrzucamy do tego katalogu. Jeszcze sprawdźmy, czy on jest. Poldef jest. Dobra. Więc jeżeli już macie to wrzucone, ten folder, cofacie się z powrotem do GTA 5 i teraz najważniejsza rzecz. Tutaj jest informacja, jak to zainstalować i tam znajduje się też ogólnie jakby linijka do tego pliku, który teraz będziemy edytować, więc warto sobie też tutaj zaglądnąć do tego pliku tekstowego. Tam jest ogólnie linijka, którą będziemy musieli wkleić w jedną z lokalizacji. Więc teraz przechodzimy mods, update, update RPF, common, data. I teraz tutaj w tym folderze szukamy pliku DLC list. To już było ogólnie omawiane, ale pokazuję Wam na przykładzie tego samochodu, bo tu też na pewno będzie trochę zabawy. I teraz tak, otwieramy go w trybie edycji. Nie otwierajcie go jako plik do po prostu podglądu, tylko do edycji, bo to nam będzie potrzebne. Przechodzimy na sam dół Dajemy Enter, czyli po prostu tu jak widzicie dałem tak, daję Enter i wyskakuje mi ta linijka. U mnie to teraz są dwie linijki, ale ogólnie jak sobie tutaj przy tej końcówce dacie znacznik, dacie Enter, przeskoczy Wam po prostu do tej linii. I teraz słuchajcie, kopiujemy tą całą linijkę, która jest w tym pliku, kopiujemy tutaj do tego właśnie pliku DLC list. Zapisujemy. Teraz przechodzimy do instalacji ILS-ów, bo zainstalowaliśmy już sobie tutaj Poldev, czyli wrzuciliśmy już ten folder, dodaliśmy tą listę i teraz przechodzimy do instalacji ILS-ów. Więc jak widzicie, tutaj mamy te ILS-y, to jest coś takiego, to jest plik XML. I teraz przechodzimy do naszego katalogu z grą, tu gdzie mamy grę. Jeżeli instalowaliście już wszystko, czyli całą instalację LSPD FR żeście zrobili, będziecie mieli tutaj taki folder ILS. Wchodzimy do tego folderu, przechodzimy do pack default i przerzucamy tutaj ten plik. Jak już macie go przerzuconego, zamykamy wszystko i widzimy się za chwilę w grze. Dobra, jak widzicie, jestem już w grze, więc teraz Wam pokażę, jak ogólnie ten samochód sobie przywołać, żebyście mogli go użytkować. Więc teraz tak, przechodzimy do menu F8. Teraz już powiem ogólnie, tak, żebyście wiedzieli na przyszłość. Jeżeli respimy pojazdy, to zawsze w menu, bo one są tak przystosowane. I teraz tak, przechodzimy Vehicle Options, Vehicle Spawner. Przechodzimy tutaj do zakładki Emergency i szukamy naszego wozu, więc przypuszczam, że on będzie gdzieś na P. Będzie na pewno z tą nazwą, co żeśmy wgrywali, czyli Poldev. No i jak widzicie, jest nasz wóz. Sprawdźmy, czy jeździ.
Backlot City.
Jeździ. Sygnały dźwiękowe działają. Działają. Wszystko działa. Wszystko działa, buczy. Więc autko jest wgrane i można użytkować, więc tyle ode mnie. Trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym poradniku.